Rozpoczęliśmy współpracę z Polskim Związkiem Bobslei i Skeletonu, a tym samym zostaliśmy sponsorem głównym polskiej reprezentacji. Bardzo się cieszę, że ta wyjątkowa dyscyplina dołączyła do projektów, które wspiera Energa i mimo że jeszcze dziś nie jest rozpoznawalna, to mam nadzieję, że pod naszymi skrzydłami to się zmieni.
Skeleton w ogóle polega na tym, że jest długi tor lodowy i zjeżdżamy na takich długich e, saneczkach, które nazywają się skeleton, i zjeżdżamy głową w dół.
Jakby to jest taki tor, załóżmy autostrada, tylko że na autostradzie jest wylany lód. Biegamy po tym lodzie, później wskakujemy do bobsleja i mamy czternaście, załóżmy, różnych zakrętów i trzeba dojechać jak najszybciej do mety. Bez wypadku oczywiście.
Trener, który był odpowiedzialny za poszukiwanie nowych zawodniczek, właśnie znalazł mnie ze względu na to, że trenowałam wcześniej lekkoatletykę, więc stwierdził, że chce spróbować zaprosić mnie na testy sprawnościowe. Stwierdziłam, że spróbuję czegoś nowego, może mi się spodoba, no i się spodobało, więc tak zostałam.
Wsparcie grupy Energa, grupa ORLEN pozwoli nam, żeby zawodnicy, wszyscy, którzy są zaangażowani w ten polskie bobsleje, mogli mieć wsparcie przy zakupie sprzętu, startu w zawodach, stypendia sportowe, więc dla nas to jest ważna sprawa, aby zabezpieczyć te środki, które pozwolą nam osiągać wyniki sportowe.